Flashuję na...
Teraz nie wrócę, nie?
O Jezu.
Biało.
Obity.
Aj.
No, dwie A W P na szorcie jest jeszcze.
Skąd on mnie strzelał?
O!
Uwaga, A W P, A W P jest celowana.
Mam pakę. Tak.
Nice. Nice.
Dobrze. Mak, mak.
Lanta! Halo.
Sam jesteś.
Patrzy ktoś kuchnia okno.
Jeszcze raz flash short.
Ja okno, ja okno.
Short, short, minus dwa, minus trzy, short.
Jeśli wystajesz tu bardzo.
Dwóch na... O, dwóch na szorcie.
Jeszcze raczej. Jeszcze raczej.
Jeszcze jeden short.
Short. Last short.
Kampcie, kampcie.
Falco obity.
Jestem na blisko, Maciek.
Leży na blisko, leży na blisko.
Jeszcze.
Jest rampa. Wyjechał, śpi.
E, by zielony cofnij do. Nie trafiłem nigdy.
Ja go podchodzę na blisko.
Raz, mistrz, mid rush, pięć.
Zraszowali pięćdziesięciu. Mogą wjeżdżać wszędzie. To na... Jeszcze jeden.
Ja tu nie schodzę.
Jeszcze jeden co najmniej w sensie. Dobrze, też z trzech stron.
Mhm.
Obie, nice, leży. Sobie sam mówię nice, to już jest źle. Nice.
No to wszystko okej.
Nie, poważnie.
To się tu zdechł.
Z pierwszym razem to <laughs> nie wiem.
Ja myślałem, że ktoś tam ze mną wchodzi.
Dobrze, Blaze.
Tam B.
Ty cybera wchodzi.
Dobrze, Mak, Mak. Sprawdź teraz do lewej sobie.
Paki nie macie też, nie? Jednak macie.
Dobrze.
O!
Ale debile jeba. No na chuj tu wiesz jak się skradam.
Myślałem, że podjeżdżamy, no to co ty, nie?
No na chuj tu wiesz jak się skradam, no człowieku.
Sorry, chciałem podjechać.
Kurwa srory pierdory, no ja pierdolę.
No,
Mogą wyjść mid, czy nie?
Nie, bo ja jestem na idzie na końcu.
Wjeżdżamy, Mak, Mak, wjeżdżamy tutaj w nich.
Tam jeszcze jeden może być.
Wjeżdżamy w nich razem.
Co? Dawaj.
Wjeżdż...
Ale to wjeżdżamy czy idziemy?
Trzy. Wjeżdżamy.
Okej.
Trzy, osiem. Jeden.
Jest, wejście. trzydzieści trzy minus.
Biegnij.
Nice.
Pięć, pięć kul.
W ruinę.
Słuchajcie, na sajcie.
Leży.
Jest.
Jeden obity, jeden y, obity to A W P.
Dobra robota.
E, lot.
Nice, to...
Kana sycie.
Śpi z ruin.
Las na rampie był obity.
Boże ma.
Pobity.
Nice.
Przy ruinach. Śpi.
Nice.
Podjechają, podjeżdżają! Trzech!
Flashuję!
Dobrze.
Ja pierdolę, no.
O nie, Ace'a zabrałem.
Prawie ace, no nie!
Ten Galil to ja nie wiem.
Ace'a zabrałem.
Nie.
Nie widzę nic.
Palce, no.
Jezus Maria!
Też się przestraszyłem go trochę.
Lewo, lewo, lewo! O!
Oj.
Zostań, zostań skana mi. A, bo jest kolejny do tego.
Ruinę.
O.
Seta. Seta i ruinę.
Nice.
W ruinach.
No.
Dobra.
Ale tak dosyć.
Nice.
Nie, nie chodźmy, nie chodźmy.
Dobrze.
Śpi.
Gdzie są?
Nie. Kurwa, co jest?
O no.
Jeden na jeden. czterdzieści pięć sekund. Taki minus dwa siedem.
Śpi.
Nice.
Na te...
Dobrze.
Aj!
Dobrze.
Chłop jakiegoś tripla zrobił z tego po dwa.
Nie, nie.
Jezu.
Plantuję.
Śmida idzie.
Eee, dziękuję.
Skan, skan, skan jest. Śpi.
Dobrze.
Good easy dead.
Dobrze.
Nice.